No, nagrywamy. Cześć wszystkim.
Siema, teraz będziemy testować, nie tutaj w domu, tylko później wyjdziemy na zewnątrz, jak się ściemni. Będziemy testować wyrzutnię Gust.
Gust.
Od Piromaxa, koszt produktu PXB2109, 10 strzałów, 25 kaliber, na 20 metrów się znosi.
Kaliber 20, a na 25 metrów leci.
Aha, na 25 metrów się...
Człowieku, czytaj, co jest napisane.
Tak.
A nie wymyślaj sobie różnych niestworzonych historii.
Tak. C posiada mieszanki na całość 65,5 grama.
Tak. Tak, 65,5 grama. I taka wyrzuteńka kosztuje
To mało. 15 zł.
jakieś 15 zł. Powiedzmy, że 15 zł kosztuje. I teraz taka sprawa. Bo mamy drugą, prawie że identyczną, tylko ona jest troszeczkę niższa, z tej samej serii Zone, Danger Zone, czy jak to tam czytać, tylko to jest Impact. I ona jest prawie taka sama, jest tylko troszeczkę niższa. Mieszanki ma dokładnie tyle samo, 65,5 grama. Różnią się tylko efektami. I ta jest tańsza.
Tańsza 2 zł, o ile? 2-3 zł.
2-3 zł, dokładnie. Dokładnie. Czyli na stragankach, gdzie będą ta z 25, a ta z 20 zł. Coś takiego będą na straganach. Założę się. I to jest też ten biohazard.
I tak,
Tam też jest ten biohazard. Tutaj z przodu. Czyli to jest ta sama seria. No i czytaj na tej efekty, a na tej efekty. Jakie są? Czym się różnią?
efekty na tej czerwonej są czerwone i niebieskie komety przechodzące w białe migotanie, czerwone peonie, zielone peonie, żółte peonie. To była czerwona, teraz jest ta czarna. Czerwone komety przechodzące w czerwone gwiazdy z białym migotaniem, zielone komety przechodzące w purpurowe gwiazdy z zielonym migotaniem.
Tak. A podawałeś w ogóle kody produktów?
Tej tak, tej nie. Czerwona ma kod produktu PXB2110.
Momencik. Nie, nie 21110, tylko 2109, a ta ma 2110. No nie, dobrze, 2110. Ale tak powiedziałeś. Czyli ta jest 2109, a tamta 2110. No to sobie po prostu je porównamy, czy droższa jest lepsza, czy tańsza jest lepsza.
Według mnie ta tańsza będzie trochę lepiej. Znaczy, nie wiem.
Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Upewnij się, czy produkt jest ustawiony stabilnie. To jest chyba jakaś nowa. W ogóle jaki jest rok produkcji?
Chyba 2018.
19.
19?
19, oczywiście, że tak. Nie wiem, czy to jest nowość, czy to już było. Tu mamy 18. Tu jest 2018. 2018 myślnik trzeci, a to jest 2019 myślnik pierwszy. Czyli to będzie Nie wiem, czy któraś jest nowością, czy któreś już były. Nie wiem, wcześniej nie widziałem ich. Teraz się pojawiły właśnie dużo takich małych kostek, bo to mamy okres przedsylwestrowy. No i bardzo dużo tych małych kostek się pojawiło. Dobra, będziemy odpalać. Zapraszamy do oglądania.
Oglądania.
Dobra, nagrywamy.
Albo obydwie my je oglądamy.
<clears throat> Tak, to były <clears throat> razem nagrywane. Więc mamy Impact i Gust. Co tak słabo to widać. Jeszcze świecisz. O, teraz Impact i Gust. No to je sobie porównamy, która jest lepsza. Bo cenowo wychodzą tak samo, gramatura jest ta sama. Jakie będą efekty? Nie wiem.
Zobaczymy.
Może najpierw mniejszą odpalimy.
Pomyślę.
Chodź, idziemy tam, obstawimy kamieniami. Odpalaj. To jest ten Impact, tak? Teraz jest ta mniejsza, nie pamiętam. Impact? Co? No, odpalaj, odpalaj. O. Szczerze mówiąc słaba.
Słaba.
Dobra, weź odstaw tamtą i odpal następną. Tego teraz jest gust, tak? Ta mała czerwona słaba. Ta mała czerwona słaba, ta wyrzuteńka. Zobaczymy teraz następną. Kurczę, źle mi tutaj jest. O, teraz będzie lepiej. O, ta lepsza. Troszkę za szybka, ale efekty zdecydowanie ładniejsze.
No to ta większa lepsza.
No. Ta jest lepsza. Czekaj, idę po nie, przyniosę je.
Lepsza.
Ta mniejsza to w ogóle... Ta mała to w ogóle w środku nie miała nic.
Znaczy bardzo, bardzo rzadkie te efekty były, a ta większa miała naprawdę fajne efekty. Czyli gust zdecydowanie tak. Ten impact już zdecydowanie raczej bym nie polecał.
Gorszy.
Gust tak, impact nie bardzo. Ale ta miała fajniejsze, bardziej energiczna wiem, ale miała ładniejsze efekty, gęściejsze i jeszcze do tego był chyba glittering. No to się
Po dwie leciała. Jakoś tak.
najpierw dwie poleciały, później jedna, później chyba znowu dwie.
No.
No na tyle strzałów to mogłaby po kolei strzelać, że za szybko trochę strzelała.
Ale tak fajna.
Dobra. To co?
No tak. No ta mniejsza... No, można kupić, ale no lepsza jest ta większa. Ten zone, no gust, impact, no gust lepszy.
Impact. Gust i impact. Czyli gust. Gust lepszy. Zdecydowanie. Zdecydowanie. Tam chyba złotówkę jest droższy, ale lepiej dołożyć złotówkę i kupić tego gusta. Gramaturowo niby to samo, ale się okazało, że jednak ta wyższa gust lepsza.
Gust lepszy.
Dobra, pamiętajcie?
O łapce w górę, zasubskrybować kanał, przycisk subskrypcji ma być szary, nie czerwony i dajcie znać w komentarzu pod filmem.
Tak. Okej, to wszystko. Dzięki wielkie, na razie.
Cześć.